Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
ETOTO. Legalny polski bukmacher.
Witam, Roman Kołtoń, Prawda Futbolu, chłopak ze Złotoryi, jestem gotowy na atak. Bronię. Bramkarz Górnika Złotoryja. Lubię słońce, lubię śnieg. Picie mleka, ale nigdy nie lubię mleka. To jest po prostu... Ale jakoś szybko nawet moja mama rozumiała, że to nie ma sensu. Romantyczna kolacja. Włoska kuchnia jakoś przypadła mi szczególnie do gustu i muszę powiedzieć, że zaszczepiłem włoską kuchnię wśród kolegów, przyjaciół, dziennikarzy, komentatorów, z którymi podróżowałem po świecie. Mati Borek już wie, że jak jesteśmy w Londynie, to idziemy do Włocha. Najlepsza impreza, jaką przeżyłem w życiu, chyba najbardziej niezwykła, to impreza po finale w Stambule, gdy z Jurkiem Dudkiem na stojąco <laughs> staliśmy do rana. Na takiej imprezie Liverpool FC świętującego ten niezwykły triumf nad Milanem w niezwykłych okolicznościach z udziałem polskiego bramkarza, z Mateuszem Borkiem, który to komentował, i Romanem Kołtoniem, który pokrzyczał obok niego i po prostu to było coś absolutnie niezwykłego. Pamiętam, że byli z nami jacyś przyjaciele Jurka Dudka, obiecali mi zdjęcia, do dzisiaj nie wysłali i chyba był Jacek Krzynówek. Przemyciłem go. Przemyciłem go, był młody, zdolny, początkujący komentator w Kanał Plus. Janusz Basałaj wysłał mnie i Edwarda Durdę na taki reportaż do Rostoku i Wolfsburga, bo tam grali polscy piłkarze. I ja mówię, Mati, to jedź z nami, ale czy ja mogę? Ja mówię, przemycimy cię na tylnym siedzeniu naszego auta, które uda się do Rostoku i Wolfsburga. I tak się zaczęło. To chyba The Champions, to tak, takie rzeczy <laughs> umiem zaśpiewać, ale niewiele więcej. Własne, w Rzeszowie. Naprawdę, to jest piękne, piękne wspomnienie. Moja żona dla mnie zaśpiewała. Nie mówiąc o tym, że zmusiła mnie do zatańczenia tego tańca i że to było przygotowane, niby ćwiczone, ale to ja wolę iść na spontan niż coś ćwiczyć. Natomiast moja żona nie dość, że zatańczyła ze mną, to jeszcze dla mnie zaśpiewała. Było to czarujące. Nie wiem, prawda futbolu to jest ulubiony zwrot. Jak forma, czasami się pytam, czy mnie widać, czy mnie słychać. Mam takie jakieś powiedzonka, Myślę, że też zaszczepiłem w jakimś takim świadomości publicznej słowo pasja, ale może mi się tak wydaje, bo ja spotykam wielu pasjonatów w swoim życiu. Nie tylko ja mam pasję do futbolu, ale wielu ma pasję do futbolu i to mnie cieszy, no bo to nas buduje, to nas raduje. Komputer. Ja już jestem w takim wieku, że kieliszek koniaku w takim razie. Nie, no znam to właśnie, że jak to było, że Mati by zabrał, tak, żel Romana Kołtonia i żel dla Romana Kołtonia. Muszę powiedzieć, że mieliśmy taki okres w życiu, że rzeczywiście żelowaliśmy włosy, ale ja chyba nie za często i nie tak bardzo jak Mati, ale rzeczywiście młodość ma swoje prawa. A czy ja bym, co ja bym zabrał na bezludną wyspę? Ja niestety jestem maniakiem czytania, albo stety, i po prostu strasznie mi brakuje czasu na poczytanie. Czasami sobie naprawdę myślę, że ja sobie pojadę gdzieś na bezludną wyspę i wtedy poczytam sobie. Także z 3 książki bym znalazł do przeczytania. Artura Wichniarka. Ta jego dbałość o to, jak ma. Właśnie nie wiem, czy to są wyżelowane, czy zaczesane, czy zlakierowane te włosy. To jest po prostu przykład tego, że mógłby <laughs> iść do top model. Nie, no Matiego, to do takich spraw to się wiadomo, że wysyła tego z Dębicy kolegę, bo on daje radę. Michała Pola, bo sam się tam zapisał. <laughs> Ale słuchajcie, to są podchwytliwe pytania. Później ktoś mi mówi, że żony to też to oglądają, także ja muszę być czujny w takich pytaniach. Sprzątania. <laughs> Trawnika. Moja żona patrzy na moją bibliotekę i mówi, że ciągle się rozrasta. A ja mówię, że to jest natura biblioteki, że ona musi się rozrastać. Czasami mam tam takie rzeczy, które są sprzed kilkudziesięciu lat i kosztują kilkaset euro. To tak mnie kusi, żeby coś takiego mieć. Mam dwie takie super rzeczy, które kosztowały po kilkaset euro. Jedna dotyczy polskiego piłkarza Ernesta Wilimowskiego, polsko-niemieckiego piłkarza, a druga dotyczy mundialu w 1954 roku. Też takie dość niezwykłe wydawnictwo. Ogórek, to znaczy pomidor. Specyfika zawodu dziennikarza jest niezwykła, ponieważ nie ma weekendów, nie ma takiego wolnego weekendu, prawda? Więc miesza nam się to wszystko, zlewa nam się ten świat, jeśli chodzi o dni tygodnia, więc ja nie powiem, że w poniedziałek jest trudniejszy niż niedziela, albo niedziela jest łatwiejsza niż piątek. To jest dla mnie jakieś, ja patrzę kalendarzem piłkarskim trochę bardziej niż i próbuję jeszcze w to wcisnąć Jakby po pierwsze życie rodzinne też. <laughs> Edward jest nie do podrobienia. Znaczy myślę, że to jest kwestia pokolenia, więc kilku piłkarzy z tego pokolenia, które grało na mundialu w Korei, to można powiedzieć, że kolegowaliśmy się, kolegujemy się, czy znamy się lepiej niż z innymi, bo po prostu gdzieś tam żeśmy rzeczywiście byli z tego samego pokolenia. Do dzisiaj mam okazję obcować bardzo często choćby z Arturem Wichniarkiem z tamtego pokolenia. Chociaż do Korei nie pojechał. No brawo, no, trener Engel go nie zabrał. Marakanę. Jestem cały. <laughs> On tak mówi czasami. Jestem cały, jak runie na ziemię i się zbiera. Mówi, jest tata, jestem cały. I ciągle chcę grać piłkę. Tak, mamy taki korytarzyk i cały czas tam gramy i padamy, wstajemy. Najciekawsze, że wcale nie chcę kopać tych piłek takich lekkich, tylko te twarde, na co mama nas tam strofuje. Grozi nam palcem, że tak nie wolno, że nóżki się tam deformują. Polacy. A jakoś tak myślę sobie, że jesteśmy w dziwnym miejscu planety, a mimo to potrafimy dawać sobie radę i to jest absolutnie niezwykłe. Ja czasami nie rozumiem tego dołowania Polski, Polaków, Polakami, a ja właśnie powiedziałbym, a my jesteśmy absolutnie niezwykli, dajemy radę w tym zderzeniu jakby kultur, tych potęg między Niemcami a Rosją. Tak czy inaczej zawsze dajemy radę. Książki to jest takie coś, co wymaga szczerości, więc jeśli są szczerzy, to tak, jeśli nie, to powinni poczekać. Roman, pamiętaj, Janek Grzegorczyk to jest taki pisarz, filozof, piłkarz, przyjaciel. Mówi, Roman, czy wy, dziennikarze, czasami się nie zapominacie w tym głoszeniu złej nowiny? Mówi, głoście też dobrą nowinę. Tak staram się też robić, mówię. Zapamiętałem to sobie, jakoś tak weszło mi do głowy w tym 2020 roku, który jest naprawdę trudnym rokiem. Pasja nas zawsze ratuje w życiu. To jest moja prawda futbolu, prawda życia. Naprawdę pasja dała mi wielką radość, możliwości i mimo tego roku, tego takiego przedziwnego roku, takiego roku, którego się nie spodziewaliśmy, ale ja zawsze zajmowałem się historią i zawsze po dobrym czasie przychodzi kryzys, ale też po kryzysie przychodzi dobry czas. Tego wam i sobie życzę. Staram się nie kłamać.
Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
ETOTO. Legalny polski bukmacher.